Rzadkość rodziła wartość. Reguła pierwsza. Nie bądź zawsze dostępny. W 1997 roku, kiedy NASA wysłała na Marsa sondę Pathfinder, każde połączenie radiowe było wydarzeniem transmitowanym w wiadomościach. Dlaczego? Bo sygnał pojawiał się rzadko. Rzadkość rodziła wartość. Seneca pisał: rzadkie bywa cenne. To, co zbyt dostępne, powszechnieje i traci blask. Ola, projektantka UX, była mistrzynią błyskawicznych reakcji. Slack o 23:07? Odpowiedź 23:08. Po pół roku siadało zdrowie i motywacja. Zmieniła strategię. Dwa bloki na reakcję dziennie. Gdy ktoś zapytał, dlaczego nie odpisujesz od razu, odpowiedziała, pracuję w trybie głębokiej pracy. Priorytetem jest jakość. Efekt? Sprinty skróciły się o 12%, a szef zaczął planować spotkania z wyprzedzeniem. Tomasz, gitarzysta sesyjny, przez lata odbierał każdy telefon od promotorów. Gdy wprowadził zasadę oddzwaniam raz dziennie o 17:00, stracił dwie impulsywne oferty, ale zyskał trzy poważne kontrakty, bo agencje zrozumiały, że jego czas jest premium. Kontrast z mediami społecznościowymi, gdzie stories znikają po 24 godzinach, jest oczywisty. Platformy sztucznie tworzą niedostępność, bo wiedzą, że brak podbija apetyt. Zastosuj tę samą psychologię do własnej obecności. Nie chodzi o ignorowanie ludzi, lecz o świadome sterowanie pulsacją. Pojawiaj się w momentach najwyższej wartości, znikaj, by inni mogli zatęsknić. Ernest Hemingway pisał w paryskiej kawiarni La Cloche, ale nigdy nie zdradzał godzin, w których tworzy. Przyjaciele wiedzieli jedno: jeśli już trafiłeś na Hemingwaya przy stoliku, była to chwila intensywnej rozmowy, a potem zniknięcie. Rytm rzadkości budował legendę. Klucz. Zarezerwuj własne okienka nadawania. Poza nimi bądź offline.